Cześć! W tym filmie pokażę Wam możliwości aplikacji do obsługi produktów Setti+, to, w jaki sposób dodać takie urządzenie do aplikacji, w jaki sposób zmienić jego nazwę lub udostępnić jej funkcjonalność innemu użytkownikowi. Na koniec pokażę Wam też, w jaki sposób zaprogramować automatyzację tych urządzeń, ale o tym później. Na samym początku pokażę Wam, w jaki sposób dodać urządzenie do aplikacji Tuya Smart. Pokażę Wam to na przykładzie żarówki. Jak zwróciliście uwagę, żarówka mryga, dlatego daję Wam znać, że jest w trybie parowania. Sparujemy ją w sposób automatyczny, czyli tak zwany autoskan. Poczekajmy chwilę, aż urządzenie znajdzie żarówkę. Pamiętajcie o tym, aby najpierw wpisać tutaj dane do sieci Wi-Fi, ponieważ wszystkie te urządzenia łączą się w jednej sieci Wi-Fi. Jeśli żarówka świeci ciągłym światłem, to znaczy, że urządzenia się znalazły. Poczekajmy chwilę, aż pokaże się żarówka na ekranie. Klikamy przycisk dalej. Wybieramy to urządzenie, które w tym momencie chcemy dodać. Zakończono. Urządzenie mamy dodane do aplikacji. Możemy również z tego poziomu zmienić jego nazwę. Jak to zrobić? W prawym górnym rogu klikamy długopis czy też ołówek. Klikamy długopis. W miejscu name zmieniamy nazwę na przykład na żarówka salon. Zapisz. Nazwa urządzenia została zmieniona. Pokażę Wam również, w jaki sposób udostępnić to urządzenie innemu użytkownikowi aplikacji Tuya Smart. W pozycji inne klikamy w udostępnione urządzenia. Dodaj udostępnienie. Wybieramy region Polska. Wpisujemy tutaj numer konta użytkownika, któremu chcemy udostępnić swoje urządzenie. Po wpisaniu wystarczy kliknąć zakończono. Do użytkownika został wysłany teraz link, który musi potwierdzić. Ok, teraz pokażę Wam drugi sposób dodawania urządzenia do aplikacji. Poza trybem automatycznym można zrobić to ręcznie. Pokażę to na przykładzie inteligentnego wideodomofonu. W prawym górnym rogu przyciskam plus, wybieram nadzór wideo i wybieram inteligentny wideodomofon. Zatwierdzam sieć Wi-Fi. Wideodomofon zeskanował teraz kod QR. Klikam, że usłyszałem dźwięk i czekam, aż aplikacja dokończy całą automatyzację.
Ok, jak widzicie, wideodomofon dodany jest do aplikacji. Mogę zacząć z niego już korzystać. Ok, teraz pokażę Wam, w jaki sposób mogę sterować wideodomofonem z pozycji aplikacji. Tak jak widzicie, teraz mam podgląd na to, co dzieje się przed kamerą. Jeżeli kliknę wideodomofon, na ekranie widzę, że ktoś do mnie dzwoni. Mogę albo odłączyć, po prostu zerwać połączenie, albo mogę kliknąć w zieloną słuchawkę i zaakceptować rozmowę. Wówczas mogę z tym kimś porozmawiać. Inne funkcje tej aplikacji to również robienie zdjęć. Mogę również nagrywać to, co dzieje się przed kamerą. Oczywiście zapis w chmurze również jest możliwy. W tym filmie pokazałem Wam funkcjonalność jednego z wielu produktów całej rodziny Setti+. Jeżeli w pełni chcecie się cieszyć funkcjonalnością Waszego SmartDomu, zachęcam do przetestowania pozostałych produktów. Wspomniałem, że na koniec filmu powiem kilka słów o automatyzacji. Co to jest? W najprostszych słowach to połączenie dwóch urządzeń w parę, zależną od siebie. A dokładnie co to znaczy, pokażę Wam na przykładzie. Zaprogramowałem moją automatyzację w taki sposób, że jeżeli czujnik otwarcia lub zamknięcia drzwi lub okien dam w pozycję otwartą, lampka w salonie zgaśnie. Jeżeli ten czujnik znowu zamknę, lampka powinna się zapalić. Jak widać, wszystko działa, a ja dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia następnym razem.